Dzisiejsze pytanie dotyczy tego, dlaczego w ogóle potrzebuję różnych typów maszyn sitowych do różnych produktów. Dlaczego nie używam jednej maszyny do wszystkiego? To marzenie inżynierów, ale nie działa. Bo jeśli zajmujemy się procesem siedmiu, o co zawsze chodzi przy siedmiu? Mam tutaj zboże, mieszanki zbożowe przedstawione tutaj na pojedynczym ziarnie. Ziarno porównuje swoją formę ziarna z oczkami. Ziarno mniejsze niż oczko musi przejść przez oczko. Większe nie powinno być dzielone, by oddzielić się od mniejszego ziarna. To oznacza oczywiście, że jakość produktu wymaga jak największej ilości porównań. Teraz każde ziarno ma inne zachowanie. Kwadratowe, okrągłe, podłużne. Niektóre mają inny sposób poruszania się na maszynie do sortowania. Oczywiście muszę dostosować maszynę do przesiewania, aby była w harmonijnym związku z ziarnem, co umożliwi przeprowadzenie tego. Pozwala na porównanie i oczywiście oznacza, że muszę wybrać osobne częstotliwości dla każdego dobra zadaniowego. Jaką częstotliwością najlepiej przeskoczyć przez sito, aby jak najczęściej porównywać? Muszę dostosować amplitudy drgań do materiału, muszę dostosować nachylenie sita, muszę dostosować różne parametry do materiału transportowanego i nie mogę tego zrobić za pomocą jednej maszyny. Drobne ziarna wymagają wysokich częstotliwości, aby częściej się nimi wstrząsać. Duże ziarno wymaga długich częstotliwości, mniej momentów porównawczych. Lepki materiał zachowuje się inaczej niż suchy, sypki materiał i musi być dopasowane do siebie. Nie ma uniwersalnej maszyny do przesiewania.